Czas niepłodności to czas walki, ale też czas dojrzewania do powiedzenia staraniom stop. Na moim blogu prowadzę akcję Niepłodność moja siła. Dziewczyny przysyłają historie, swoje historie i przysłała też Justyna. Justyna wywiesiła białą flagę. Razem z mężem zdecydowali się powiedzieć swoim staraniom DOŚĆ, stop, odpuszczamy. Życie jest cenniejsze. I tekst Justyny wywołał ogromną lawinę komentarzy, wiadomości. Okazało się, że jest ogromny problem. Nie dość, że sama niepłodność jest tematem tabu, to chęć zrezygnowania ze starań z różnych powodów też jest tematem tabu. Dlatego postanowiłam stworzyć grupę wsparcia dla kobiet, które dojrzewają do decyzji o odpuszczeniu, które odkryły, że ten szczyt może być zbyt trudny do zdobycia, że można stracić siebie, związek, swoje inne marzenia. Dlatego czasem warto odpuścić, dlatego czasem trzeba zejść z tego szczytu i znaleźć nowe wyzwania i nowe cele w życiu. I to wcale nie musi oznaczać porażki, to wcale nie musi oznaczać zdrady marzeń. Po prostu nie każdą górę da się zdobyć i czasami rozsądniej jest z niej zejść. Dlatego zapraszam Cię do udziału w grupie wsparcia. Ruszamy w najbliższy czwartek, 8 października. Zaplanowałam 10 spotkań, w czasie których będziemy rozmawiały o lękach, o odpuszczaniu, o nadziei na przyszłość, o odkrywaniu na nowo celów w życiu i nowych gór do zdobycia. Spotkania będą trwały około 2 godzin. Zapisać się możesz do wtorku, do 6 października. Kliknij w link, poznaj szczegóły. Czekam na Ciebie. Jeżeli czujesz, że jesteś blisko szczytu, ale masz dość, naprawdę rozważ wywieszenie białej flagi. Są inne góry do zdobycia i pokażę Ci w ramach grupy wsparcia, jak to zrobić. Czekam na Ciebie. Pozdrawiam serdecznie. Monika Szadkowska, coach płodności.